Misiaki, witajcie w dziewiątym dniu daily. Dobrze nam idzie, już prawie dobiliśmy 1/3 naszego daily, także jestem z nas bardzo dumna, mam nadzieję, że dalej mnie wspieracie i motywujecie do działania, także dziękuję za każdą subskrypcję, za każdego lajka i tak samo za aktywność na shortsach, ponieważ tam codziennie wstawiam reklamę tego, co się pojawi na kanale. Także dzisiaj film trochę w innej tematyce, jeszcze takiego nie było. Zresztą ci, co są na moim kanale dłużej, widzą tutaj, że od pierwszego dnia daily do tego dziewiątego tematyka była przeróżna. Dzisiaj sobie trochę pogadamy, takie wiecie, girls talk i niestety nie mam aktualnie go z kim zrobić. Nie mam żadnej przyjaciółki, którą mogłabym dzisiaj zaprosić na ten odcinek, ponieważ niestety nagrywam to jeszcze w wakacje i wszyscy moi znajomi powyjeżdżali. Także dzisiaj sama pokażę Wam niepisane zasady dziewczyn o chłopakach.
Yeah, come on, come on.
Że numer 1 to jeśli Twoja przyjaciółka miała chłopaka i teraz on jest jej ex, to dla Ciebie on również jest wrogiem. Jeśli rozstali się w przyjacielskich kontaktach jakkolwiek, Ty się w to nie mieszasz, ale jeśli on coś jej zrobił, to jest Twój największy wróg. I to wydaje mi się, tu nie ma co więcej mówić, więc jeśli oglądają to jacyś chłopacy i się dziwicie, czemu jej przyjaciółka również was zjeżdża wzrokiem, nie dziwcie się. Numer 2, i to wydaje mi się, że bardzo w ogóle trzeba powiedzieć, bo wiele dziewczyn mam wrażenie, że tego nie do końca szanuje, jest, że jeśli ona ma crusha, to jest jej crush i on nie jest w twoim zasięgu. Jeśli ona pierwsza postanowiła, że ci o tym powie i zacznie do niego zarywać, to ty po prostu się odsuwasz i nie starasz się również do niego zarywać, żeby pokazać jej, że ty jesteś w stanie go osiągnąć. Nie, kochana, ty ją wspierasz w tym, żeby ten jej crush stał się jej chłopakiem. I to wydaje mi się, że jest naprawdę takie najłatwiejsze, jedna z najłatwiejszych zasad takich girly girls, ale mam wrażenie, że naprawdę wiele dziewczyn ich nie szanuje i czasem chce pokazać swojej przyjaciółce, że ej, ja też jestem w stanie go mieć. I nie nazwałabym już takiej dziewczyny przyjaciółką, natomiast dziewczyny, serio, szanujcie, że jeśli jest to jej crush, to nagle nie staje się również waszym crushem. Jeśli jest jakiś ultra hot chłopak w waszej szkole i wam wszystkim, całej grupce dziewczyn się podoba, spoko, jakby <laughs> możecie o niego rywalizować, jeśli naprawdę uważacie, że on jest tego warty. Natomiast jeśli ty nigdy nie uważałaś go za atrakcyjnego i kiedy on się nagle jej podoba, ty do niego zrywasz, That's not fair. Numer 3, tutaj dalej zostajemy w tej samej trochę tematyce. Jej chłopak jest jej chłopakiem, a nie twoim. I to trzeba powiedzieć, że jeśli jest jej chłopakiem, dla ciebie nie jest nikim. Naprawdę, jest tylko jej chłopakiem. Więc nie obserwuj go na social mediach, nie pisz do niego, nie spotykaj się z nim. Skoro ona zaczęła z nim jakąś relację, to wiadomo, jeśli on cię zaobserwuje na Instagramie i ona powie, że spoko, możesz też go zaobserwować, no to jak najbardziej nie masz czemu tego nie robić. Natomiast jeśli naprawdę nic was nie znacie się w sumie i nigdy się raczej nie poznacie oprócz spotykania się z twoją przyjaciółką, to naprawdę nie ma sensu również starać się być jego przyjaciółką. I tutaj wiadomo, inna jest sytuacja, kiedy ty znasz tego chłopaka też już dłuższy czas i od zawsze był dla ciebie jakimś spoko, jakimś znajomym, no to jak najbardziej nie ma sensu po prostu zrywać z nim kontakt, bo twoja przyjaciółka z nim jest. Jakby, no nie o to chodzi. Natomiast po prostu jeśli jest dla ciebie tylko jej chłopakiem, to na zawsze jest tylko jej chłopakiem. Numer 4 i tutaj to już jest dość kontrowersyjne, więc jestem ciekawa też, co o tym będziecie sądzić. Natomiast brat i najlepszy przyjaciel jakiś, a twojej przyjaciółki nie jest w twoim zasięgu. Jakby tutaj są różne na temat tego, myślę, opinie, bo część dziewczyn miałoby takie, że jakby spoko, możesz być z moim bratem, jak kiedyś weźmiecie ślub, to będziemy rodziną, jakby słodko. I to myślę, że też w starszych relacjach ma większy sens. Natomiast w takich właśnie młodszych, tutaj wiadomo, jak są często fanfiki o starszym bracie przyjaciółki, nie wiem, czy to jest okej. Myślę, że musicie najpierw pogadać z tą przyjaciółką, czy na pewno ona się z tym będzie dobrze czuła. I tak samo właśnie jeśli chodzi o jej najlepszego przyjaciela, bo jeśli ona ma jakiegoś chłopaka, który po prostu jej słucha i gdzieś tam jest dla niej wsparciem i nagle wy zaczynacie być z nim w związku i on nie poświęca już jej tego czasu, bo po prostu poświęca czas wam, to wiadomo, że ona go troszeczkę straci i czy na pewno chcecie po prostu taką osobę zabierać swojej przyjaciółce. I numer 5, ja bym bardzo chciała, żeby numer 5 ogólnie działał u dziewczyn, czyli nie kręcisz z zajętym chłopakiem. I wiadomo, chłopacy potrafią kłamać na temat tego, że są z kimś, że nie są z kimś i potrafią wymyślać historię, przez co my im wierzymy, dziewczyny. Ale jeśli już wiemy, że chłopak ma jakąś dziewczynę, żonę, zależy tutaj o jakim wieku mówimy, to po prostu nie jest w naszym zasięgu, nie? On, you're out, okej? Jakby masz dziewczynę, jak Sobie wszystko przegadacie, zerwiecie cokolwiek, może coś z tego wyjść, ale póki jesteś w związku, to po prostu nie jesteś dla mnie osobą, z którą mogę zacząć kręcić. Wiecie, o co chodzi. Także to wydaje mi się, że jest takie 5 zasad, które są niepisane, ale <laughs> o których czasem warto pogadać. Więc jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Napiszcie mi w komentarzach, czy się zgadzacie z tymi zasadami i czy to powinno działać w prawdziwym życiu, czy uważacie, że to totalnie nie ma sensu i każdy powinien żyć sobie życiem, jakie chce. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, bo to jest daily dzień 9. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, zostawcie suba i widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Także do zobaczenia, misiaki, pa!